Dobra, czyli lecimy, tak?
Senpai.
Dobra.
Okej,
Senpai.
No to go, no to go.
okej, okej.
Co? Moja postać tak, robi U W. A, twoja też robi U W.
O, moja też pa.
Cebula robi U W. Tylko ja nie robię U W.
好きなモードを選び。
Dobra, bieg rakietowy, elektro. Barwy do wywalenia, belek, wyścig.
Oho, oho. Mhm.
I parząca podłoga.
レディーゴー。
<laughs>
O, to jest fajne, patrząc podłoga jest git.
他のこと を 言うべ きだった けど。
W ogóle mam dwieście coinów już, więc jest git.
Hehe. O, uwu, uwu.
Ej, to ustalmy sobie, żebyśmy kupowali jakieś tryby, których nie mamy, żeby mieć więcej do gry.
To co, fruwanie?
Ja nie chcę skina. Nie, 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 nie. Fuck.
Jak to nie?
Fruwanie jest jedno z gorszych.
これがプレースホルダー。
<laughs> O.
行くぜ。
Kto wziął masowe zgniatanie?
Robocik. Nie ja.
Bo ja to kupię. O, to będzie mój tryb, który ja chcę kupić.
<laughs> Nie wiem.
Nie, co? Od razu po zbieraniu tych skarbów tak.
Nie, tam zbieranie skarbów przynajmniej ci nie, nie robi tej. Padaki na ekranie.
Jak?
<laughs> Jak to nie?
No kurde tej.
Jak nie? Zbierasz skarb, to patrzenie.
Jak nawalasz monitor, to co?
Kurna, które padaki można dostać od patrzenia na to?
Padaki.
No padaki. Był taki generał w Gwiezdnych Wojnach, Padaka.
ご、よん、に、いち。
No był generał Padaka, normalnie. Czy tam Pawaka?
イエロ ー勝ち。
Nie pamiętam.
Panak on się nazywał.
No, Padaka, mówię.
<laughs>
クリーン ア ップクルー。
Ja mam jakiegoś senpai tego, senpai, senpai Sharka
Nie no.
行 くぜ。
mam jakiegoś.
<laughs> O, latanie.
No nie, no zobacz go.
Latanie.
Była ostatnio jakaś taka moda na to, że robili e, ten, dziewczynki z różnych animu tylko w formie koni.
Dobra.
To teraz będą w formie rekinów.
Albo Shreka.
ご、
Nie ze strony
Nie!
さん、に、いち。
przeglądasz, Paweł. Nie ze strony przeglądasz.
YouTube'a! <laughs> Główna.
クリーン勝ち。
No właśnie, główna.
<laughs> Gówna.
ふむ。
O, kozak, ktoś to wziął nareszcie.
行くぜ。
No ja.
O nie, nie, proszę, przestań, przestań, no.
O nie! Nie, zostaw mnie!
<laughs>
Dobra.
Ale ci skoczyłem na łeb, Kajtek.
Cebula, słuchaj, oboje jesteśmy słodcy, bo ja jestem słodką dziewczynką, a ty jesteś ciastkiem. Sojusz.
A ja jestem słodki. I co teraz?
Tak.
Ała. Dobra, nara, nara. Nie dam ci tego.
Fuck, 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 fuck.
<laughs> Nie, nie, po, nie posuwaj mnie. Dziękuję.
Nie posuwaj. <laughs> Kurna, ciastko posuwa.
<laughs>
<laughs>
サドンデス。人 生再生もうない。
O nie!
No, jaki pra...
クリーン勝ち。
Really?
Ho, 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 ho.
Really, Nigerundayo?
ジャンプシュート。
Ho, ho,
行くぜ。
<laughs> Dobry start.
ho, ho.
No, ta, no, to od Jezu! szesnastu we mnie strzelacie do mnie, no.
No nie wiem, no. No mam go.
Ej, a macie Hand
Cieszy się, cieszy się, cieszy.
う
Ja,
Simulator może?
む。
jeb, kula w łeb.
Macie Hand Simulator?
行くぜ。
Aha.
Nie, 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 nie.
Tak się cieszył, że se, że se strzelił kulkę w łeb.
Ja też mam Hand Simulator.
Ja nie mam.
Au?
Ale to kosztuje, nie wiem, z dziesięć złotych.
Łup.
Auć.
No co?
ルー勝 ち。
Nie, u mnie to było w ogóle za mną kilometr. Dobra.
バナナが大好き。
Może zobaczę, ogarnę, może co?
行くぜ。
Znaczy, Hand Simulator jest spoko, ale no bez V R-a to jest ultra trudne, jak dla mnie przynajmniej.
No.
Nee.
Ja to nie lubię fruwania, fruwanie jest najgorsze.
Senpai, senpai. Ała.
A.
No, kto w końcu gra rekinem?
Ja.
Ty?
Ja.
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 O, dobrze, dobrze, dobrze.
イエ ロー勝ち。
To niezły Matrix.
<laughs>
Szkoda, że się wyblokowałem.
開発者は私がこれを言ってほしいって。
Tak.
Nie. Nie.
Daj podwójny. A, podwójny. Nie, ale pa, pa jaki tryb jest?
To nie będę do wyrównania, jak ja jestem na topie chyba, to nie.
Pa jaki tryb jest teraz?
カラーグレイズ行くぜ。
Ta, to ja wygrywam, to bardzo, to bardzo, bardzo byłoby mądre, gdybym wziął właśnie te porównanie. To byłoby koks.
<laughs> Dziebany kot.
Dziewana.
し、さん、
Dziewana Cox.
Giorno
に、
Dziewana.
Giovanna?
いち。
Dziewana.
クリーン勝ち。
Dziewanna. <laughs> Giorno Dziewanna.
Dziewana.
クリーンアップクルー。
Nie, no co to są za tryby, no.
O tym.
行くぜ。
Giorno Dziewanna, normalnie, tej.
Nie, on ma miał sen, nie marzenie. Bo to jest I have a dream.
Mam sen, że, zost- że zostanę bossem, że zostanę bossem największej mafii.
Dream.
No ale...
ご、し、さん、に、い
No ale bardziej lepiej sen.
Dream to jest youtuber.
ち。クリーン勝ち。
Znaczy, mówiąc I have a dream, to można powiedzieć, miałem, znaczy, on mógł powiedzieć, że miałem sen albo ma, mam marzenie.
開 発 者は 私 がこれを言 ってほしいって。行くぜ。
Dobra, ale...
To na pewno było sen, nie marzenie? Oba pasują idealnie, no w sumie.
<laughs> Kurna tak! Jak może mieć sny, jak nie śni?
No co jest, no?
No tak, musi mieć marzenia to w takim razie. Kurde, okej. Tak było.
A, usiądę w blokach.
Dobra.
グリーン勝ち。
Grzęzło mnie w blokach, nie?
スピードラン行くぜ。
Ugrzęzłem. Umgrzęzłem.
Grzęzło nie mogę wyjąć.
Co?
Brawo.
Nara.
ご、し、さん、
Nara. Nara.
Nara, nara.
に、いち、グリー
No co?
Ale tryhard.
ン勝ち。
No mówię, że tryhard, nie? Totalny tryhard.
Kurna wiedźmo na kraku.
バナナが大好き。
Tell me your
行くぜ。
wisdom.
Nie.
Topcie się dobrze.
Dlaczego?
<laughs> Topcie się dobrze. Dobrze, topcie się dzieci.
Wiedźma na kraku swoją radę. Swoją wiedzę.
Nie. Dobra, dobra, no nie, no przestań mnie fokusować, no.
<laughs>
Głupi. Fokusuje mnie, co ty?
Fokus.
Fokusa ma. Fuksa. <laughs> To tak brzmi, jakby cyturował tym, nie? Okej, okej.
Jakby co?
K, k.
Ok.
ルー勝ち。
Ok.
Ok.
フィズルフロア。
No. Sapie.
行くぜ。
To daj mu wygrać na swoich nagrywkach.
Ale wygrał dzięki mnie, więc spokojnie.
<laughs> To niezłe marzenie.
O, odbiłem się od te...
Mam marzenie,
ち。
To jest double jump, czy co?
kurwa. No tak.
No jest.
A bez kitu.
ガー。
Ale każdy zapomniał, już nie ma. <laughs>
<laughs> Zapomniałem, że jest double jump, totalnie. Nie, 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 nie. Po ciemku, po ciemku. A fruwa nie przeszkadza.
シフティクラウン行くぜ。
No tak. Zastaw.
O, parząca podłoga jest kozackim trybem.
O, o, dobrze.
Nie, nie! O, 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 o! Nie, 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 nie. O. Dobra. <laughs> Ale tryhard ze mnie.
ク勝ち。
Latam po mapie.
Nie umarłem, przepraszam bardzo, ale...
Ho, ho.
Nie, nie zauważyłem, że umarł, nie?
ジャ ンプシュート。
O, siema.
行くぜ。
Ho, ho.
Ho.
<laughs>
Ho, ho.
<laughs> Jak lat.
E! Łysoklatec.
Lecimy dół.
Dobrze.
Ty co tutaj tej?
サドンです。人生再生もうない。
Wygra.
ドロー。
Nie.
誰も勝ちませんよ。
Aha. To łatwo, giga łatwo, nie? Giga łatwo.
これ は プレー スホルダーライ ンでござい。
Ej, fajny jest ten skin, ten rekin.
行くぜ。
Statico Bounce.
O, kozak, kozacko teraz.
Oho.
Nie.
Jak nie?
No proste, że nie.
Jak nie?
Nara.
Nara, nara to ty możesz mieć w domu, a nie.
No co?
Wow, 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 wow.
<laughs> Paweł.
K.
Ha!
グ ー勝ち。
Ale ty rajtar.
Okej. Okej.
Ewidentnie lepszy.
Chła, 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 chła.
行くぜ。
Znowu promieniowanie.
Czekaj, może nie spychaj mnie, nie spychaj mnie. Family friendly. Ale muszę się ruszać.
Jak wy się oboje ruszacie! <laughs> Kurda, padaka, man! <laughs> Rusza się tak na boki. Padaki dostaje.
Nie no, no już nie wejdziemy na górę, nie? No dużo osób jest na dole.
サドンです。人生再生もうない。
Palich, palich!
Nie!
ピンクの勝
Aha!
Weź.
ち。
<laughs>
Tak.
これはプレースホル
<laughs> Chciał tryhard
Wszyscy ustawili w grę, nie?
ダー ラ イン。行くぜ。
powiedzieć. Chciał już tryhard powiedzieć. Ewidentnie. Lecimy dół.
Brawo.
<laughs> Kurwa, nie?
No ale że... Nie wiem. Ja chciałem jedną, jedną rzecz. Jeżeli ja tutaj, jeżeli ktoś tutaj stoi, ja strzelam, to nigdy nie trafia, bo się niszczy. Ech, zawsze.
Paweł? No dlaczego no?
グー勝ち。
Kek!
Granaty.
Granada!
行くぜ。
Zostaw mnie. Zostaw mnie, psychopatą.
Trzy monochy, nie?
Nie no, zostaw mnie.
Dobra. Proszę.
Kurwa! Siłą!
グリーン勝ち。
Ja pierdzielę.
ふむ。
<laughs> Aha, Boże, ła. Boli, boli, nie? Boli. O Boże.
フィズルフロア。
Shimonochy.
No, no nie sposób się rąbać.
行くぜ。
Uuu.
Shimonochy, nie?
O, no. Poziom, śmiesz...
Nie.
Poziom śmieszności jest już bardzo wysoki.
Ci, ale dobra, Paweł, powiedz mi, co ty, co ty usłyszałeś?
Trzy molochy.
A ja powiedziałem... <laughs> No, Jezus Chryste.
Nie, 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 nie. O, i siema.
No to można chodzić! A nie widziałem! Proszę, proszę pomocy! Halo, help!
イエロー勝 ち。
O, wygrałem! <laughs> Dobra, ciekawe.
No co?
No kawała.
Pierwszy, pierwszy walnąłem w ziemi i wygrałem.
バナナ が大好き。
Wbiłeś się w minę.
Dobra, idź tam z molochy.
行くぜ。
Shimonochy.
Jaki w ogóle...
O, to tylko pomocy, o nie! Shimonochy.
Trzy molochy.
<laughs> Jak, jaki chłopca jakieś... <laughs> O nie. Jak umiera, no. <laughs> Proszę pomocy. Pomocy, błagam.
Ten... Ten...
Co ty robisz?
Co zrobił?
ピンク勝ち。
Shimonochy.
クリーンアップクルー。行くぜ。
Shimonochy.
Trzy molochy. U. U, dobra. Starczy tego śmiania, bo jeszcze coś mi pęknie.
Ta.
よん、さん、に、いち。
Umysł ci pęknie.
イエロー勝ち。
Ustawione.
Shimonochy.
No, trzy molochy.
O, paląca podłoga.
シフティグラウンド。行くぜ。
Nie, co ty? O, okej.
Won! Mój jest ten kawałek podłogi. Dur, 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 dur.
Ja, ja stoję w miejscu, zostaw go. Nie, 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 nie!
O, czemu wziąłeś to?
Nie, nie, zostaw mnie!
Nie, nie, nie pchaj mi się, nie pchaj mi się, nie pchaj mi się.
Jak ślizgacie! Jak się ślizgacie, klepiecie się
Rii!
ピンク勝ち。
normalnie.
Dobra, Shimonochy.
No ja próbowałem skakać, ale mnie w ogóle nie chciało jakby ten, sterowanie jakby mi padło częściowo.
うむ。行くぜ。
Nie wiem.
Łata shit.
Może serwery coś dętkę strzelają.
Ale ręc.
Aha, no to ja myślałem, że tam jumpa mamy, a to nie.
Lord.
No chyba se jaja robisz tej. No.
Siemano. Siemano. Halo?
ルー勝ち。
Przepraszam bardzo, co to było?
Moloch.
Siemolochy.
Simolochy.
ジャンプシュート。行くぜ。
Ten, co umiera w środku, nie? Aha.
Ała, było miło. O.
Granie z Pawłem. Jeżeli masz ten tryb, granie z Pawłem wygląda dokładnie właśnie tak.
Tak, ja mam to turet.
No, a tureta masz, to prawda. Wiem, nie zamierzam się stąd ruszać nawet. On do mnie idzie, nie.
On idzie do ciebie.
No stąd, stąd, nie dotykaj mnie.
Tak, dobra.
Nie wolno ci.
No kopa.
I'm not eight.
ポンです。
Nie wolno ci.
人 生再生もうない。
Nie tykaj mnie.
Ale dobrze.
Nie wygrał.
誰も勝ちませんよ。
O Jezu.
Ale dobra, po dwa i pół punkta, więc jest git. I
O.
O, wyścig.
mutator teraz.
バナナが大好き。
Ała. Ała. Mój biedny łeb. To z molochy wszystko zrobił.
Dawaj podwójny skok.
Simolochy.
E, to nie fair.
スピードラン。行くぜ。
Powodzenia.
Speedoran!
A, ten jak szybki. <laughs> Paweł jaki też szybki jest.
Nie!
Aha, okej, no to ciekawe bardzo właśnie, nie?
No, Bóg, pręd Bóg prędkości. Bardziej mam tu na myśli, kurde, nie wiem.
ドロー。
O, okej.
誰も勝ちませんよ。
Simolochy i tyle.
O, strefa detonacji.
Moloch.
Kto jest najwolniejszy?
ガー、ガー、行くぜ。
Paweł.
Nie, nie ja. Ja to tutaj zostawiam, jak kurna.
No pa jaki ja, jak ja mam pięćset movement speedu. Pa jakie dobrze robię, widzisz to? S.
Trrr.
What the shit?
Rafał, kurna, robi tam moon, moonwalk.
Dobra, si...
Simoloki.
Molochy normalnie tej.
Simolochy i tyle.
No ja pierdzielę.
Ci molochy. <laughs> Farfoclu.
<laughs> Simolochy for foslu.
ドロー。誰も勝ちませんよ。
No. Ale dobra, stonks, stonks, stonks.
No kto?
カラーグレイス。
Simolochy.
行くぜ。
Ci molochy farfoclu.
Naprawdę barwy.
Fajnie byłoby grać bomby z bombami, nie? Że masz bomby i mutator na bomby.
No to graliśmy tak e, chyba wczoraj.
No. No.
Tak, kiedyś graliśmy.
Wczoraj chyba nawet.
Nie, wczoraj nie było bomb.
Były.
Nie.
Były, I'm pretty sure.
Ale ja szybki jestem, kurde.
I'm pretty sure i nie mówię tutaj, że jestem penisem.
よん、さん、に、いち。
Chyba że graliście beze mnie, to może tak wtedy.
Nie no.
ピンクの勝ち。
Nara. Za szybki jestem dla was.
Simolochy.
Ci molochy tam.
クリーンアップ クルー。
No, o, teraz.
行くぜ。
Simolochy for foslu.
Farfoclu. Kurde, jaka padaka.
Ten jakiś szybciutki. Z ninja jakiś.
よ、さん、
Ninja.
Ninja, no co?
に、
Ninja!
Ninja.
ピンク勝ち。
Ninja! Nie no to jest za łatwe, jak ja mam tak mało punktów.
Kurna. Ciastek ninja.
O nie, elektrobicie!
開発者は私が行くぜ。
Pana to pa jak lecę, pa, pa. Paweł? I?
<laughs> Jaki nic, no co jest?
Ty, kurde,
K, K, K.
Łapa się, tak ja stąd pierdzielam.
patrzcie, jaki mu się prąd włączył.
Zostaw mnie, psychopato.
Patrzcie go, kurde.
<laughs>
Taki
Jaki szybciutki. Szybciutki.
Ugh, za wolny jestem, co jest?
Szybki siemolochy.
Too slow.
Najszybszy, najszybszy kurna ze wszystkich nas teraz. Tymczasem cebula. Ja za wolny jestem.
<laughs> Za wolny jestem.
No skacz.
Ty czemu patrzę na moje
Jaki jest kat?
ドローン
postaci?
Jaki jest kat?
です。
Jaki jest kat?
人生再 生 もうない。
Paweł, zobacz na moją postać, widzisz ją? Ona jest trójkątna, a w grze jest okrągła.
No widzę, jest
A tu na dole jest trójkątna.
ドロー。誰も勝 ちません
Nie, jest
No bo
よ。
okrągła na dole,
jesteś
Ale
tylko że mnie
napełniony
pa patrz,
to ty
tym.
patrz na nią tutaj, patrz na patrz.
jak rozdymka jakaś.
Ona wygląda jak trójkąt, nie?
バナナが大好き。
No bo
行 くぜ。
Patrz teraz, ona wygląda jak kółko, a nie, jak umrę wygląda jak kółko.
dętka byłeś, no. Jezu, naprawdę?
A, on się na... Aha, kiedy on dostaje obrażenia, on się na... tak jakby, wiesz, on się napompowuje.
No tak.
Kozak to jest. W takim razie, dlatego jest różowy w sumie, no tak. A ja dwa różowe dzisiaj... Ja dzisiaj dwa różowe skiny dostałem, nie?
Co tu się dzieje?
Padaka! Padaka! Au!
Zero maczowi zaraz Move or Die wywali.
Skakać po czarnu... A nie, nie powiem tego.
ご、よ、さん、に、いち。ピンク勝ち。
Obinek rakietowy? Nie, no nie zmienia jeszcze
他のこと を
O,
mutatora, no.
言 うべ きだっ たけど。
dobra, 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 dobra.
To jest rek bakietowy.
<laughs> Siema.
Weź duchowe skoki, raz duchowe skoki, weź raz.
Nie, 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 nie,
Raz, raz.
Nie, trzeba wygrać jeszcze.
nie. Ketek, po to mamy łeb, żeby nie powtarzać tych samych błędów kilka razy.
ゲッ トラン、行 くぜ。
Wiesz?
Niby tak.
Słyszałeś?
Hej to mnie.
Niby tak, ale nie.
Nara.
O, bez kitu, nara. No, nara, nara.
Kurwa, co naplułem do oka? Jak to jest fizycznie możliwe?
Nara, nara.
Napluć sobie do własnego oka.
Nara, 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 nara.
Da się, da się. Potwierdzone info.
A da się.
No nie, no. Ale dobra, zebrałem ze sobą Pawła, jest git.
Nara.
Co ty się na mnie
Czekaj.
Lecimy do...
psujesz?
グリーン勝
Ja pierdzielę.
Ojej, oj.
ち。
Taka szczęśliwa wiedźma, że morduje przyjaciół.
Narara. <laughs>
<laughs>
ペゼルフロア行くぜ。
Narara. Normalnie, narara.
O nie no.
Skacze ci po głowie, ni?
Nie, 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 nie skacz podwójnie, bo zaraz się w głowę pierdzielniesz.
A bo to double jump jest, dobra.
No to nie double jump.
<laughs>
Paweł najlepszy, jak zawsze.
Dobra.
Skacze ci po głowie, nara.
ク勝ち。
I spadł.
Ale mówiłem ci, żebyś tak nie skakał.
<laughs> Jezu, ślizgnął się pod mapę nagle.
ガーガー行くぜ。
No halo! Pomyliłem postaci znowu z różową, no. Nie wiem. Nie wiem, już czasu grałem w tego moda. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt minut mi pokazuje.
Dobra. <laughs>
ピンク勝ち。
I tam minę tego ciastka wzięliście, taki, taki ten.
Dajesz kurna ciastkowi wygrać.
スピード行くぜ。
O, wyścig. Lecimy do...
Lecimy dur.
Idź. Nara. Nie! U.
ドロー。誰も勝ちませんよ。
Wow. Kozak, nie?
Poksampik.
他のことを 行くぜ。
Nie, dobra, czas włączyć tryb tryhard. To...
Przeważnie masz tryb sraja, co?
Ja nie! Nie, no ja sobie jaja robię teraz.
No jak strzela, jak strzela ze snajperek, to na pewno.
Nie, bo po prostu to... Jak to było? Jaki był ten tekst?
Shimolochy?
Z Shimolochy mnie po prostu rozwaliło, nie? To mnie rozkojarzyło. Moja, moja celność snajpera
Shimolochy.
Ślimolochy.
została poddana próbie i przegrała.
O, brawo, Paweł, brawo, brawo. Wejdź moją bombę, dobre, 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 dobre to.
Nara. Nara.
O nie, nie.
Co teraz? O.
Shimolochy, shimolochy i tyle. S?
イエロー勝ち。
<laughs> Właśnie, tak to się robi, gość.
O nie, no, money.
ジャンプシュート。
It's time to back.
行くぜ。
It's time for revenge.
O, dobra, trafiłem go, dobra.
Ała.
Nara.
Hasta la vista, baby.
Pa, impasta. No.
ルー勝ち。
<laughs> Przewidział przyszłość, no. O, do dupa i umarłem nagle.
Przewidział to, ewidentnie. Przewidział.
O, do dupa i się wywaliłem.
開発者は私がこれを言っ て ほ しいって。
Może to jest ja?
Chryste lej. A nie, nie działa.
No, uwu.
Dobra, gdybym nie musiał się śpieszyć, to bym, to bym wziął to, ale że tego nie zrobię, wezmę to.
Nie.
O.
Okej.
Bo muszę się śpieszyć,
Okej.
こ れ はプレー スホルダーライン行くぜ。
bo, bo chcę jej zjeść, bo ja głodny. Więc macie szczęście.
Plus dwa, plus dwa, głodny jestem.
Kto jest najszybszy? O.
Hello, how are you? I'm under the water, please help me.
Please help.
I'm under the water. Please help me.
Hello, how are you?
Normalnie tej.
Nie, nie.
No, ale czemu, dlaczego ty mi to robisz? Dlaczego ty mi to robisz, powiedz mi? Dobra, pa, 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 Rafał, ułatwiam ci życie. Ułatwiam ci życie, bo jesteś ultrawolny dzięki mnie.
Brawo.
Nie.
リン勝ち。
Wygrałeś. Nie, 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 nie ten.
Paweł, interę robisz, ewidentnie.
Kurna, no jak ciastek na mnie kurna raszuje, tę biedną kurna niebieską dziewczynkę, to co mam robić, kurna, no próbuję mu walnąć w ryj.
これはプレースホル ダーラインでご ざいます。行 くぜ。
Ugryź mnie.
Ugryź go.
Kurna, pedo...
Ugryź go.
pedofil jakiś, zboczeniec.
Daję. Siema.
Trzy molochy tam.
<laughs> Gdzie uciekasz, no siema.
<laughs> Ja uciekam, siema.
<laughs>
Sekundę później. Ale jak to? No. Ok.
No chyba jest.
Chyba jednak nie. O, <laughs> okej.
No ja pierdzielę. <laughs> Kek.
ルー勝ち。
Macho in human reaction.
<laughs> Human react.
ペズルフロア。行 くぜ。
Kiedy został tym blasterem, zaczął ruszać się i ogarnął, że coś się stało. Bogu R N G, błagam, nie nieś mi klocków.
<laughs> Nie, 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 proszę nie. <laughs>
Siema! <laughs> Nie. Siema, Siema na
E, tam, ciaparito.
Ała.
Ja to małe.
リン 勝ち。
Chcę wy... Co może jeszcze powiedział, chcę wygrać i wygrał.
シフティグラウンド行くぜ。
O, kozak tryb teraz.
Nie pchaj, no co ty robisz? Mówi się nie pchaj i się pcha.
On... Ty się pchasz!
No co?
リン勝ち。
Nie. Nie wiem, wszyscy pchamy jedną,
Kurna, wiedźma czarnej magii.
リンアップク ル
Do
wszyscy pchamy jedną osobę.
ー行 く
Azkabanu,
W tym
ぜ。
kurna.
czasie, co się dzieje, kiedy wszyscy pchamy jedną osobę?
Do Azkabanu, zabramy.
On, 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 on odskoczył i wszyscy się rozwalili, rozumiesz?
Zabramy Hogwartu, czarna. Kurna, czarnej magii używa.
Powiedział, nie pchaj.
Zabramy.
Wszyscy zaczęli, wszyscy zaczęli go pchać. Wszyscy. Po czym on podskoczył i wy-, one-hitował wszystkich.
Zabramy.
し、さん、に、いち。
Do Azkabanu. Zabramy.
Uuu.
イエロー勝 ち。
O, o, yellow, kozak, jeszcze sześć minut mi brakuje wygranej.
<coughs> Ojeju.
開発者 を行くぜ。
Super hot.
Zabramy.
Co mi kroczki usuwasz?
<laughs> Kloczki.
Kloczki.
<laughs>
Dlaczego to zrobiłeś?
War.
Kloczki co?
Kloczki mi usuwasz.
ルー勝ち。
Jeden punkt brakuje, jeden punkt, wygraj to.
Jak to słodko i głupio, jak to słodko i
Wygraj jedną, jedną rundę, wygraj.
うむ。
głupio brzmi, i kloczki
Nie no, Mustafa ewidentnie jest potrzebny. Nie no.
Weźmy coś pod siebie, weźmy coś pod siebie, czyli... O! Szkoda, że nie znamy, szkoda, jak dobrze, że nie, nie znamy totalnie trybu gry.
行くぜ。
<laughs>
Tak? To git.
Nie, nie wiedziałem.
No ja wiedziałem, bo było napisane.
<laughs> Powiedziałem to ironią.
A, to git. No nie, klocki.
Kloczki.
How hello?
Co mi, co mi kloćki?
Hello, how are you?
Klocki usuwasz.
I'm under the water help me.
Co mi kloćki usuwasz?
Kloczki usuwasz.
You are poppy head!
O!
チームプ レイヤー勝利。
G G. Brby.
お前たち最低。
I tak by wygrał, no. Nawet jakbym wygrał to.
Do Azkabanu! Kurde, no.
Nie, po prostu.
レベル アッ
Bo już miałeś dwa. Level up.
O. Dobra, to co, gramy jeszcze jedną?
<laughs>
Ale nie, bo ty